W dzisiejszym materiale przyjrzymy się idei, która jest, no cóż, równie stara co świat, a jednocześnie niezwykle potężna. Zobaczymy, jak jedno proste uczucie, jeśli praktykujemy je świadomie, może dosłownie odmienić całe nasze życie.
No właśnie, czy wierzymy w magię? Warto na chwilę cofnąć się myślami do dzieciństwa, prawda? Do czasów, kiedy świat był po prostu pełen cudów i zachwytu. Każdy dzień to była nowa przygoda, a w sercu czuło się taką czystą radość. Magia była, no wszędzie. W zębie pod poduszką, który magicznie zamieniał się w monetę, czy w reniferach, które naprawdę latały w wigilijną noc.
Tylko co się z tym wszystkim dzieje, kiedy dorastamy? No właśnie, ten cytat Roalda Dahla trafia w samo sedno problemu, o którym pisze Rhonda Byrne w swojej książce. Chodzi o utratę tej dziecięcej wiary w dorosłym, często bardzo poważnym życiu.
Bo kiedy wchodzimy w dorosłość, ta magia, w którą tak mocno wierzyliśmy, cóż, ona jakby blaknie i znika. Zostaje przygnieciona przez codzienne obowiązki, przez problemy, przez te wszystkie kłopoty.
I to jest właśnie ta proza życia. Fascynacja światem ustępuje miejsca stresowi. Radość zamienia się w niekończące się zmartwienia. I tak jakoś po drodze wielu z nas po prostu zapomina, że samo życie, samo w sobie jest czymś magicznym.
No dobrze, ale czy jest na to jakieś rozwiązanie? Okazuje się, że tak. I jest nim pewne uniwersalne prawo, potężna siła, która może tę magię na nowo wprowadzić w nasze życie. Tą siłą jest wdzięczność.
Żeby zrozumieć, jak to działa, autorka proponuje sięgnąć po analogię z nauki. I to do prawa, które wszyscy znamy ze szkoły, ale pewnie rzadko myślimy o nim w kontekście innym niż fizyka.
I teraz przenieśmy to na grunt wdzięczności. Zasada działa, no niemal identycznie. Każda akcja, czyli każde wyrażenie podziękowania, powoduje reakcję, czyli otrzymywanie. Mówiąc prościej, im więcej wdzięczności z siebie dajemy, tym więcej dobra do nas wraca. To naprawdę proste, ale jednocześnie absolutnie fundamentalne prawo.
I co ciekawe, to nie jest żaden nowy wymysł. Siła tej zasady jest zakorzeniona bardzo, bardzo głęboko w ludzkiej historii. Wdzięczność jest przecież fundamentem wielu wielkich religii i tradycji na całym świecie. Mówili o niej i praktykowali ją najwięksi myśliciele, naukowcy, duchowi przywódcy. To tylko pokazuje, jak uniwersalna jest to moc.
Dobrze, ale to wszystko brzmi trochę teoretycznie, prawda? Na szczęście książka nie zostawia nas tylko z teorią. Proponuje bardzo konkretny 28-dniowy program. Cel? Przekształcenie wdzięczności w stały, codzienny nawyk.
Ten program jest naprawdę logicznie poukładany. Zobaczcie, dzieli się na 3 etapy. Pierwsze 12 dni to nauka doceniania tego, co już mamy, przeszłości i teraźniejszości.
Potem, przez kolejne 10 dni, uczymy się używać tej siły, by, cóż, manifestować swoje marzenia i kształtować przyszłość. A ostatni tydzień to już pogłębianie praktyki, tak żeby wdzięczność stała się częścią nas, żeby ta magia działała non-stop.
A od czego się to wszystko zaczyna? Od naprawdę prostego, ale kluczowego ćwiczenia. Każdego ranka zadanie polega na tym, żeby spisać listę 10 unikalnych rzeczy, za które czujemy wdzięczność. To jest ten fundament, na którym buduje się całą resztę.
Albo weźmy inny przykład, taki bardzo namacalny, magiczny kamień. Chodzi o to, żeby znaleźć sobie zwykły, gładki kamień i każdej nocy, tuż przed snem, wziąć go do ręki i przypomnieć sobie najlepszą rzecz, jaka się tego dnia wydarzyła. I po prostu w myślach podziękować za ten jeden konkretny moment. Genialne w swojej prostocie, prawda? Uczy skupiania się na tym, co dobre.
No dobrze, ale czy to naprawdę działa? Jaki jest dowód na skuteczność tej praktyki? Cóż, chyba najmocniejszym argumentem, jaki przedstawia książka, jest osobista historia samej autorki.
Zanim zaczęła świadomie praktykować wdzięczność, jej życie, jak sama opisuje, było pasmem problemów. Przytłaczające długi, ciągły stres, kłopoty w relacjach, do tego słabe zdrowie i brak energii. A potem, po wprowadzeniu wdzięczności w swoje życie, sytuacja odwróciła się o 180 stopni. Długi zniknęły, pojawiły się wspaniałe rezultaty, relacje stały się głębsze, a zdrowie i witalność wróciły. To jest naprawdę potężny obraz tego, co było przed i co stało się po.
Więc ostateczna obietnica tej książki jest bardzo jasna i bardzo odważna. Świadoma wdzięczność ma moc, by magicznie przemienić dosłownie każdy obszar życia. Finanse, zdrowie, relacje, pracę, wszystko. Przemienić to w złoto, w coś naprawdę cennego. I na koniec zostaje nam jedno, być może najważniejsze pytanie, które każdy może sobie zadać. Skoro ta magiczna siła jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, to za co można być wdzięcznym tu i teraz? Odpowiedź na to pytanie, cóż, to może być początek naprawdę niezwykłej podróży.